No i lecimy. Tak. I teraz tak. Dół licujemy z poprzednim bloczkiem. Ja tu sobie kielnią zawsze sprawdzam, czy ładnie leży. Jak już dół zlicujemy, to teraz górę. Patrzymy, czy do sznurka, czy od sznurka. Ale tylko w ten sposób, żeby góra poszła, żeby dół już tam się nie ruszył. Tu jeszcze by pasowało. Dobra, następny. Pierwszą warstwę zawsze wypełniamy te uchwyty. I następny. Pyk. <clears throat> Dobra. I tak licujemy. Przy okazji zbieramy nadmiar kleju. I tu za bardzo na sznurku leży. To go w tą. Ładnie odszedł. Sprawdzamy lico. Już nie pilnujemy wysokości, tak jak przy pierwszej warstwie, tylko do lica. Wysokość nam sama wychodzi, to jest naprawdę cienka warstwa. Także później jak jakieś wyjdą Wam ząbki, wiadomo, bloczki też nie są idealnej wysokości wszystkie, to tareczka i zresztą pokażemy, żeby nie było tak zwanego schodkowania. Pyk. No i na tamtej ścianie już musimy pamiętać o drzwiach, żeby nie zamurować.
Tu poszliśmy pierwszą warstwę całą, bo finalnie w domu na tej wysokości będzie podłoga w domu, nie? Także to mamy poziom 0. To mamy nasz poziom 0. Teraz tak. 57,5 z wpustem. No. I tak, bierzemy się za tą długą ścianę. Teraz tak, drzwi mamy odtąd dotąd. A z tego względu, że zaczęło mocniej wiać, zrobię sobie taki myk. No i teraz akurat się uspokoiło. Widać, jak sznurek jest. O, jeszcze sobie okiem warto strzelić, tak żeby było widać. To tak jak z wiatrówki ktoś kiedyś strzelał, będzie wiedział, o co chodzi. Ładnie pasuje. Zgrywa się wszystko w linii. Także tak to zostawiam. Ten bloczek zawsze coś da. W drugą stronę jakby wiało, to bym nabił sobie jeszcze dwa gwoździki pod kątem. Będzie kiedy okazja, to pokażę, o co chodzi. To mi niepotrzebne. I teraz tak. Odkurzyć sobie i murujemy. Ta w kółko. Raz tamta ściana, raz tamta.
Można by winkielki najpierw wymurować, ale mam tak wygodniej, powiem wam szczerze. Jak ktoś będzie pierwszy raz robił, to na pewno bezpieczniej. Jeszcze tutaj nie ma tragedii, ale nieraz są okna zaraz przy winklu, także takie pestki by się tylko murowało. Wtedy nie jest za ciekawie. Zbieramy nadmiar. Tu jakiś uszczerbiony od razu go. Spójrzcie, o co mi chodziło. Tu jest lico. Idealnie zlicowane. Tu bloczek jest ze 2 mm szerszy. Na to nie macie wpływu. Zawsze pilnujemy zewnętrznej strony. Tego się trzymamy. Tan, taran, tan, tan, tan. Opa. Odwrotnie. Jak trzymają kąt i tamten jest ustawiony w pionie, to z automatu one się ustawiają.